Otwieramy tą wielką bydlacką machę i co? Amortyzator czy patyczek? No amortyzator, no Audi nas przyzwyczaiło do prestiżu. Co my tutaj mamy? E, ogólnie paleta silników, diesle, benzyny. Tutaj w tym miejscu magiczne trzy literki, czyli dwa zero T D I na pompowtryskach, silnik niezwykle nieudany. Natomiast w tym egzemplarzu czterysta dziesięć tysięcy, moi drodzy, oryginalne pompowtryskiwacze, nic się nie dzieje. Wymieniona jedynie pompa e, od oleju, taka standardowa usterka oraz e, w, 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 w turbina regenerowana. dwa zero T D I otwiera tą gamę. Później po liftingu w dwa tysiące ósmym roku już był poprawiony Common Rail. E, ale ja bym się tak, jeśli chodzi o te silniki, skłaniał jednak ku mocniejszym dieslom, czyli dwa siedem T D I V sześć i trzy zero T D I V sześć. Tamte silniki generalnie są bardzo trwałymi silnikami, natomiast mają jedną wadę w postaci łańcucha rozrządu.